Cześć, witam Was w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na czytelnicze podsumowanie lutego, w którym to opowiem Wam o książkach, które przeczytałam w lutym. Mam kilka bardzo fajnych tytułów do polecenia, więc myślę, że nie będę tutaj się bardzo rozwodzić we wstępie, tylko zacznę od razu omawiać pierwszą przeczytaną przeze mnie książkę, właściwie przesłuchaną, ponieważ był to audiobook i książka Życie na miarę. Autorem tego reportażu, bo ta książka to jest reportaż, jest Marek Rabij, który zabiera nas do Azji, konkretnie do Bangladeszu i pokazuje nam, w jaki sposób funkcjonuje przemysł odzieżowy właśnie w tym państwie. I powiem Wam, że przeczytanie tej książki to jest takie bardzo mocne i takie mało przyjemne zderzenie z rzeczywistością, bo o ile część z nas pewnie słyszała, w jaki sposób te ubrania głównie z sieci odzieżowych są produkowane, o tyle przeczytanie o tym, czy też poznanie tego w formie audiobooka, poznanie tych, poznanie historii po prostu żywych ludzi, no to jest coś zupełnie innego niż te pogłoski, które gdzieś tam do nas docierają. Bardzo uważam, że bardzo ważny reportaż. Reportaż też, który jest napisany w taki sposób, że ja przynajmniej słuchając go, moje zainteresowanie rosło wraz ze słuchaniem tego reportażu i wraz z poznawaniem kolejnych historii. I tak jak mówię, no to jest temat, który dotyczy każdego z nas, bo jednak każdy z nas się w jakieś ubrania ubiera i to tak naprawdę od nas zależy, w jaki sposób my tymi ubraniami będziemy gospodarować. Także ja ze swojej strony polecam Wam ten reportaż, zapoznajcie się z nim, jeżeli macie ochotę, bo naprawdę uważam, że to jest dobra pozycja. Kolejna książka i jest to książka tego miesiąca, jest to najlepsza książka, którą przeczytałam w lutym, czyli Demian Hermana Hessego. Te znaczniki tutaj to jest dowód na to, że jest to niezwykła książka, książka nietuzinkowa, książka, która w sposób naprawdę bardzo wyszukany dotyka takich em, sfer czytelnika, które pozostają tylko dla niego. To znaczy ona w bardzo duży sposób em, ingeruje w nasze przemyślenia na nasz temat. Nie wiem, jak to do końca powiedzieć, tak ładnie ubrać to w słowa, ale jest to książka, która zdecydowanie nie zostawia czytelnika bez żadnych refleksji nad sobą. To jest książka, która opiera się na ym, takiej autorefleksji naszego głównego bohatera, czyli chłopaka, który zaczyna odkrywać, że świat nie jest tylko czarny i biały, tylko pomiędzy tymi dwoma kolorami jest jeszcze mnóstwo odcieni szarości i tak naprawdę on rozpoczyna tę swoją wędrówkę po świecie, w której towarzyszy mu tytułowy Demian. Jest to wędrówka właśnie w poszukiwaniu siebie, w poszukiwaniu swojego miejsca na świecie, w odkrywaniu, w którym odcieniu szarości chce się znaleźć. Ja tę książkę przeczytałam, ponieważ polecał ją Kim Nam-joon, więc no oczywiście, że ją przeczytałam, ale uważam, że jest to książka, którą tak naprawdę może przeczytać każdy w każdym momencie swojego życia, bo to nie jest, to jest książka, która po prostu nie pozostawi Was obojętnymi. I to jest książka, którą jeżeli przeczyta się uważnie, to można dostrzec Mnóstwo takich bardzo mądrych stwierdzeń i to jest kolejna książka, którą ja przeczytałam po potędze podświadomości w odpowiednim czasie, mam takie wrażenie. Być może dlatego w tak mocny sposób mnie dotknęła. Bardzo serdecznie Wam tę książkę polecam, jest to naprawdę taki kawałek bardzo, bardzo dobrej literatury. Trzecia książka, czyli powrót do mojego ukochanego autora, czyli Zafona, tym razem Marina. Marina to jest powieść jednotomowa, powieść, którą ja zaczęłam czytać, ale nie pamiętam, żebym ją skończyła. Więc są dwie opcje. Albo zaczęłam tę książkę i jej nie dokończyłam, albo zaczęłam tę książkę, dokończyłam ją, ale w tamtym momencie nie wywarła na mnie takiego wrażenia. Teraz sięgnęłam po nią, ponieważ brakowało mi tego klimatu Barcelony, brakowało mi też dialogów spod jego pióra, brakowało mi jego bohaterów, ponieważ no Zafon, Zafon to jest jednak Zafon. I Marina to jest opowieść o chłopaku, który mieszka w internacie i który pewnego razu trafia do takiego opuszczonego domu podczas jednej z jego wycieczek po, po Barcelonie. Trafia właśnie do opuszczonego domu. Okazuje się, że dom nie jest opuszczony, a ktoś go zamieszkuje i chłopak w popłochu ucieka i niezauważenie zabiera ze sobą zegarek. Z racji tego, że mamy do czynienia z bohaterem uczciwym, że jest to dobry młody mężczyzna, to on postanawia ten zegarek zwrócić, więc po raz kolejny udaje się do tego domu i tam też spotyka Marinę, naszą tytułową główną bohaterkę, czyli dziewczynę, która pozwoli mu w pewnym sensie poznać samego siebie. To jest dziewczyna, która w pewnym sensie też... No, to jest postać w ogóle, którą można traktować jako taką metaforę i jest to książka, która też w bardzo dużym stopniu opiera się na pewnych niedopowiedzeniach. Mimo że jest tutaj ten charakterystyczny klimat Barcelony, to jednak on jest troszeczkę inny niż w serii Cmentarz Zapomnianych Książek. Wydaje mi się, że jest to książka dobra do przeczytania i ona spodoba się osobom, które przeczytały Cmentarz Zapomnianych Książek i które tę serię lubią. I które lubią styl Zafona, które lubią postaci przez niego kreowane, kreowane przez niego dialogi. Natomiast dla osób, które nie miały do czynienia z tym stylem Zafona, między innymi w Cieniu Wiatru, to nie wiem, czy to będzie dobra książka na początek. To znaczy ona nie jest jakaś niesamowita, wybitna i jakoś szczególnie chwytająca za serce. Jeżeli miałabym Wam polecić coś na rozpoczęcie przygody właśnie z twórczością Zafona, to zdecydowanie tą książką, którą Wam polecam, jest Cień Wiatru. A jeżeli czytaliście Cień Wiatru, jeżeli lubicie właśnie ten styl autora, to Marinę jak najbardziej Wam polecam. Czas przejść do książek, które przeczytałam w ramach mojego dwudziestoczterogodzinnego maratonu czytelniczego. Oczywiście link będziecie mieli tutaj do filmiku, jeżeli nie widzieliście tego filmu. Tam o tych książkach mówiłam dłużej, tutaj powiem tak bardzo pokrótce, żeby już nie powtarzać dwa razy tego samego, więc jeżeli nie oglądaliście tamtego filmiku, a chcecie poznać dłuższe, takie bardziej świeże opinie o tych książkach, to tam Was odsyłam. Pierwszą książką jest Cień i kość Leigh Bardugo. Książka, która jest fantastyką, bardzo cienką jak na fantastykę. Sama byłam zdziwiona, kiedy po tę książkę sięgałam. Jest to fantastyka młodzieżowa. I to jest historia dziewczyny, to jest opowieść o dziewczynie, która mm, mieszka w świecie, w którym pewną część tego świata zajmują potwory. Mają taką wydzieloną przestrzeń, to znaczy wydzieloną, one tam po prostu żyją. Jest to przestrzeń Oblana taką mgłą, e, praktycznie niczego tam nie widać i te potwory mają tam swoje siedlisko. I jest to przestrzeń o tyle niebezpieczna, że kto tam wchodzi, rzadko z niej wychodzi. Nasza główna bohaterka razem ze swoim oddziałem, można powiedzieć tak armii czy też wojska, e, zamierza przebyć właśnie tę niedostępną krainę po to, żeby przedostać się na jej drugą stronę. E, jednak podczas tej podróży, wskutek pewnych wydarzeń, dziewczyna wyzwala w sobie moc, o której wcześniej nie wiedziała, bo jeszcze zapomniałam dodać, że w tym świecie są osoby, które są obdarzone mocą i są osoby, które tą mocą nie są obdarzone. I o ile nasza główna bohaterka przez całe życie myślała, że nie jest obdarzona mocą, no to o tyle w tych trudnych okolicznościach, w okolicznościach, gdzie górę wzięły bardzo silne emocje, ta jej moc się objawiła i okazała się kluczowa do tego, żeby wszyscy wyszli cało z opresji i, i aby cały ten jej oddział wojska wydostał się z tej krainy cieni. Jak możecie się domyślać, takie wydarzenie nie jest wydarzeniem codziennym, więc nasza główna bohaterka zaczęła wzbudzać coraz większe zainteresowanie i tak też trafiła na dwór, na dwór, w którym to miała rozpocząć szkolenie i rozwijać swoje umiejętności. To jest fantastyka młodzieżowa, więc tutaj też po niej nie spodziewałabym się jakoś specjalnie rozbudowanego świata. Dla mnie sposób rozbudowania świata był ok, ale to dlatego, że ja się zawsze gubię, jak są bardziej skomplikowane światy. Natomiast jeżeli wy jesteście fanami takiej um, fantastyki bardzo um, mocno rozbudowanej, to nie sądzę, żeby ta książka była dla was, bo ten świat tutaj jest przedstawiony w bardzo prosty sposób, troszeczkę po łebkach, bez zbędnych szczegółów. Poza tym, co jeszcze? Bohaterowie typowo młodzieżowi, tacy jak, jak, o jakich czytacie, czytaliście może w młodzieżówkach, czyli na przykład męscy bohaterowie wszyscy są przystojni jak jeden mąż, po prostu, wiecie, jeden przystojniejszy od drugiego. Dialogi bohaterów również w klimatach młodzieżówkowych, także no to jest książka dla tych osób, które lubią młodzieżowe klimaty lub też które czytają książki młodzieżowe i te książki młodzieżowe lubią, ale no to nie jest książka dla osób, które będą wymagać takiej poważnej literatury fantastycznej. Czy mi się podobała? No, była w porządku, czytałam ją na, na odstresowanie, więc spełniła swoje zadanie, ale nie wiem, czy przeczytam kolejne dwa tomy. Kolejną książką miałam się nie rozgadywać, no i właśnie. Kolejną książką przeczytaną podczas dwudziestoczterogodzinnego maratonu czytelniczego, tutaj pójdzie mi szybciej, obiecuję, jest książka A jeśli to my, Becky Albertalli i Adama Silvery. To książka dwóch chłopaków, którzy spotykają się na poczcie w Nowym Jorku. Oni wcześniej się ze sobą nigdy nie widzieli, pierwszy raz się tam spotykają właściwie przez przypadek. Nawiązuje się między nimi krótki dialog, jednak on jest szybko przerwany i tak naprawdę chłopcy rozdzielają się i w zasadzie nawet nie poznają swoich własnych imion, to znaczy jeden nie poznaje imienia tego drugiego. I w zasadzie w Stanach Zjednoczonych tak zwane small talki zdarzają się bardzo często, natomiast w tym przypadku było nieco inaczej, ponieważ zarówno jeden, jak i drugi chłopak po tym spotkaniu nie mogą o sobie zapomnieć, cały czas o sobie myślą i cały czas zastanawiają się, czy jest jakaś szansa, żeby właśnie tego drugiego chłopaka odnaleźć. To jest historia młodzieżowa, tak samo jak właśnie Cień i Kość, natomiast jest to obyczajówka. Obyczajówka, którą czyta się błyskawicznie. Ona jest tak napisana, że przez te kartki tak naprawdę się prześlizguje.
Pozytywna książka z fajnym klimatem, ale tak jak mówię, książka młodzieżowa. Trochę bolało mnie zakończenie, ono było takie aż za bardzo w takich e, klimatach e, filmów młodzieżowych na Netflixie. Także tutaj troszeczkę autorzy polecieli za mocno moim zdaniem, w tym sensie, że bardzo starali się być oryginalni i bardzo starali się, aby ta historia miała w sobie coś wyjątkowego. Wydaje mi się, że trochę za mocno się starali, to znaczy ta historia fajnie spełniała swoje zadanie i ta końcówka, która była tak wręcz przyjaskrawiona, wyolbrzymiona z jakimiś fajerwerkami, to chyba to nie do końca wpisywało mi się w klimat tej książki, ale książka dobra na odstresowanie się, też nie wymagałabym po niej nic wielkiego, ale czytało mi się ją bardzo dobrze. I ma bardzo fajnych bohaterów, tak swoją drogą, bohaterowie bardzo mi się podobali. Dobrze, dalej. Kolejna książka to jest Ania na Uniwersytecie, trzeci tom cyklu opowiadającego o Ani z Zielonego Wzgórza. Ania na Uniwersytecie mnie zachwyciła swoim humorem. Humor Montgomery to jest ten typ humoru, który do mnie trafia. On bardzo fajnie tak rozgrzewa serduszko. To jest typ humoru, który jest taki bardzo delikatny, subtelny, ale równocześnie faktycznie bawi. Jestem bardzo pozytywnie nastawiona na przeczytanie Ani z Szumiących Topoli. Mam nadzieję, że również tamta część mi się spodoba. Kiedyś zaczynałam ją czytać, ale chyba nie dobrnęłam nawet do połowy, więc jeżeli Wy nie przeczytaliście kolejnych tomów Ani z Zielonego Wzgórza, a pierwszy tom Wam się podobał, to naprawdę zachęcam, bo wydaje mi się, że to są takie książki, które będą się podobać czytelnikowi bez względu na to, w jakim wieku jest, czy jaką literaturę czyta. Więc serdecznie Wam polecam, no bo to jest jednak taka seria, która no, ogrzeje Was na przykład w te chłodne dni. Następną książką, którą zaczęłam czytać podczas dwudziestoczterogodzinnego maratonu czytelniczego, ale jej już nie skończyłam, jest Planeta K, czyli pięć lat w japońskiej korporacji. Piotr Milewski, czyli autor tej książki, właśnie pracował przez pięć lat w japońskiej korporacji i pokazuje w tej książce to, w jaki sposób otrzymał pracę, jak wyglądały jego pierwsze dni i przede wszystkim pokazuje to, co najbardziej mnie interesowało, czyli kulturę pracy w Japonii, ogólnie kulturę pracy w tych krajach um, dalekiej wschodniej Azji. Kulturę, która przecież bardzo różni się od tej, którą znamy w Europie. Kulturę, która też jest bardzo specyficzna i pewne, pewne zachowania czy pewne zwyczaje mogą nam się wydawać bardzo oryginalne, natomiast to jest bardzo ciekawe móc poznać tę kulturę, móc zobaczyć, co dla innych jest normalnością w ich szerokości geograficznej. Bardzo mi się podobała ta książka, mam tylko jedno zastrzeżenie, to znaczy już pomijając fakt, ona jest bardzo krótka i te rozdziały też są bardzo krótkie i um, literki są bardzo duże, więc tę książkę da się naprawdę przeczytać na jedno posiedzenie. Jedno moje małe zastrzeżenie było takie, nie wiem, czy teraz dam radę to jakoś tak dobrze opisać. Czasami pewne zakończenia rozdziałów wybrzmiewają trochę wywyższająco. To znaczy bardzo często rozdziały kończą się wypowiedzią pracownika danej firmy, która w pewnym kontekście no może nie brzmi jakoś szczególnie okej, Natomiast nie wiemy, co autor w danej sytuacji odpowiedział temu pracownikowi. Nie wiem, jak to teraz powiedzieć, bo trudno mi nawet teraz znaleźć przykład. Szukałam jakiegoś przykładu, ale, ale nie mogłam znaleźć jak na złość. Chodzi po prostu o to, że w niektórych momentach rozdziały kończą się tak, żebyśmy, nie wiem, jakoś unieśli brwi, bo coś, coś, coś co powiedział pracownik japoński, powinniśmy uznać za dziwne, za jakieś mało normalne, nie wiem, nie sądzę, żeby taki był zamysł autora, ale niestety tak pewne rozdziały wybrzmiewają, to mi się tak nie do końca podobało, ale poza tym książka naprawdę świetna i jeżeli interesujecie się um, Azją Dalekowschodnią, jeżeli interesujecie się państwami azjatyckimi, Korea, Chiny, Japonia, te tereny, to myślę, że ta książka może Wam się spodobać, bo bardzo, bardzo fajnie zbliża do tej azjatyckiej kultury. I już ostatnia książka, czyli kolejny audiobook. Otworzyłam luty audiobookiem, zamykam luty audiobookiem. Turbulencja. Autorem tej książki jest Dariusz Kulik, czyli mężczyzna, który jest pilotem, czyli wykonuje taki jeden z ciekawszych zawodów, myślę, na świecie. Jeden z takich zawodów, co do których mamy bardzo mało informacji. Czytając tę książkę, czy też słuchając, jeżeli zapoznajemy się z nią w formie audiobooka, możemy poznać między innymi takie kwestie jak, to znaczy dotykamy takich kwestii jak to, jak wygląda trening na pilota, co trzeba zrobić, żeby dostać się, żeby dostać pracę pilota, jakie są rodzaje samolotów. Jest, są, są kwestie techniczne, które na pewno zainteresują osoby, które gdzieś tam chcą pogłębić swoją wiedzę na tym obszarze. Dla mnie to były akurat najnudniejsze części, ale to jest moja subiektywna opinia z racji tego, że ja z fizyką, z jakimiś tam maszynami raczej nie mam do czynienia i też to nie są tematy, które mnie jakoś fascynują. Natomiast dla osób zainteresowanych taki rozdział też tam jest w tej książce, więc na pewno czegoś ciekawego się dowiecie, jeżeli się interesujecie samolotami. Autor właśnie pokazuje, jak wygląda jego praca, jak wygląda codzienność pilota, w jaki sposób ta praca jest organizowana, jakie są zasady w poszczególnych firmach. Też analizuje kilka katastrof lotniczych, więc uważam, że bardzo ciekawa książka, z której na pewno można sporo wynieść i też przede wszystkim no, najważniejsze w tej książce jest to, że napisał tę książkę pilot, tak? Czyli osoba, która ma kontakt z danym zawodem codziennie praktycznie i która jest w tym temacie obeznana i która ma naprawdę szeroką wiedzę wywodzoną z doświadczenia, więc no, to jest największy, największy skarb w tej książce. Jako taki laik to bardzo dobrze mi się tę książkę słuchało. Także ja ze swojej strony polecam, jeżeli jesteście zainteresowani, to myślę, że warto poświęcić chwilę i chociaż przekartkować tę książkę, czy, czy przesłuchać kilku rozdziałów. Dotarliśmy do końca. Jak możecie zobaczyć, w lutym przeczytałam osiem książek. Dajcie znać, ile książek Wy przeczytaliście w lutym, jakie są Wasze ulubione książki w lutym, jakie były te najlepsze, jakie były te może najsłabsze, najbardziej rozczarowujące. Chętnie poczytam Wasze opinie. Tak, może jeszcze tylko podniosę stosik złożony z tych książek, które mam przy sobie aktualnie. Tak, tak on wygląda, może obrócę go tą stroną. <laughs> Oczywiście najlepszą książką tego miesiąca był Demian. Z całego serca Wam polecam, jeżeli nie czytaliście jeszcze Demiana, to, Naprawdę, naprawdę zachęcam. Wyjątkowa książka, absolutnie jedyna w swoim rodzaju. Okej. Dobra, sytuacja prawie opanowana. Tak się prezentuje stosik książek, które przeczytałam w lutym. Mam nadzieję, że Wasz luty był dobry pod względem czytelniczym, pod względem prywatnym również. Cóż, myślę, że czas już kończyć ten filmik, bo książki zaczynają mi się wyślizgiwać z rąk. Dziękuję Wam za oglądanie. Dbajcie o siebie, trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!